On stworzył armię, która miała funkcjonować no tak mniej więcej do trzeciego wieku po Chrystusie. Jeżeli chodzi o uzbrojenie, wyszkolenie, sposób walki, no, taktykę, wewnętrzną organizację. To jest wielkość dzieła Mariusa. No, wielkość tego dzieła w połączeniu z rzeczywiście niebywałymi talentami wodza, no potem tak jakoś i starożytni, a już zwłaszcza nowożytni niechętnie mu ten geniusz przyjmowali, przyznawali. Jak się patrzy na jego obydwie kampanie w sto drugim roku i w sto pierwszym, no to mucha nie siada. Takiego drugiego nie ma wodza rzymskiego. W każdym razie w sto drugim roku Teutoni i ich sojusznicy atakujący od zachodu są rozgromieni, zanim doszli do Italii pod Aquae Sextiae, czyli Aix-en-Provence dzisiejszy, a w sto pierwszym roku od północy idący Kimbrowie pod Vercellae. Pogrom najeźdźców jest całkowity. Za, w nagrodę za to zwycięstwo dostaje Mariusz konsulat jeszcze na rok setny, choć już ktoś, ktoś mógł powiedzieć, że nie ma, nie ma potem żadnej potrzeby, ponieważ to śmiertelne zagrożenie zniknęło. Ale to pokazuje, jaką ten człowiek zdążył zdobyć sobie pozycję w Rzymie. Takiej pozycji dotąd nie miał nikt. On tak na początku setnego roku, można powiedzieć, wszystko, co chce, będzie w stanie przeprowadzić. Teraz na